Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Póki co mamy epickiego stardropa, z którego tak wyskakuje sto pięćdziesiąt kredytów. Tutaj coś mamy do odebrania. Legendarny stardrop, prawie pro. Wygraj dwieście meczy w grze rankingowej. Jest przecudownie, jest idealnie. Dajcie znać, na jakim rankedzie w nowym, rank- w nowym sezonie rankingowym was umieściło. Mnie z bomby przerzuciło do złotego rankeda. Ale dobra, okej, skupmy się na żółtej gwieździe, na żółtym tle. Co to będzie? To ja naprawdę nie wiem. Zaraz zobaczymy. E, jakiś skin, ale do kogo? Nie znam tego zadymiarza. Co to za... Co? Ja! Lily! Lily, nowy zadymiarz numer osiemdziesiąt trzy w moim portfolio. Witam cię, Lily, na moim pokładzie. Ale czad, ale się cieszę, naprawdę nie wiecie jak bardzo. Wow, to jest po prostu wow, jestem przeszczęśliwy, jest lepiej niż dobrze. Na razie, komentujcie, subskrybujcie.